Złom, dobry wieczór. 22:10, 18 marca, poniedziałek. Nagrywam dogrywkę do mojego filmu dokumentalnego, ponieważ ten fragment właśnie środkowy wypowiedzi pana taty został pominięty przez, no źle mi się tam coś spauzowało i aby było kompletnie, chcę go dograć też, żeby było wszystko udokumentowane, bo film ten nagrywam na pamiątkę, film dokumentalny, dogrywka, więc żeby już nie przeciągać, włączę ten fragment, to jest jakieś 27 sekund. No ale tam też jest wypowiedź na mój temat. W tym głównym filmie po prostu zamiast tego fragmentu <laughs> oglądaliście fragment mojego swetra, także przepraszam za to. Jestem człowiekiem niedoskonałym, no i popełniam błędy, jak większość. No i zdarzyło się, jak się zdarzyło. Więc dogrywam tą dogryweczkę, ten fragment, który pominąłem w tym głównym filmie i jedziemy może.
Także panie ZZ, proszę nie przychodzić tu na mój kanał. No ja nie życzę sobie, ja wiem, że to nie koncert życzeń, ale nie życzę sobie, następnym razem pana zbanuję. Dostanie pan bana. Po prostu. Bo ja nie będę tolerował tego dziadostwa, co ty wyrabiasz, syneczku.
No i to był ten fragment. Otóż prawdą jest, że na ten kanał nie przychodzę. To być może Tomek Tomek pisał jakieś komentarze, a zostało mi to przypisane, także prawdomówność pana taty jest jaka jest. Ja kończę już tą dogrywkę. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru. Chciałem pozdrowić jeszcze raz Tomka Tomka za jego odważne komentarze. I to tyle. To tyle chciałem powiedzieć. Chciałem to dograć właśnie, żeby to było udokumentowane, żeby potem ktoś powiedział, że czegoś nie powiedział. Wszystkiego dobrego. Do następnego.